Zanim obejrzysz, zasubskrybuj na YouTubie Lożę Sportową i Łódzki Związek Piłki Nożnej. Będziemy jeszcze bliżej Ciebie. Boruta wygrał z Sokołem. Świetny finisz Zjednoczonych. Ceramika lepsza od Radomska. Witajcie kochani w magazynie Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Wiele się wydarzyło w czternastej serii spotkań. Zaskoczeniem na pewno był wynik w Zgierzu. Ceramika wygrała w Opocznie z R K S-em Radomsko, a A K S S M S Łódź pokonał na wyjeździe Wartę Działoszyn. Również dużo się działo w głosowaniu na gola trzynastej kolejki. Kto wygrał? Zobaczmy. Gol trzynastej kolejki należy do Mateusza Jakubiaka z Polonii Piotrków Trybunalski. Na początek pokażemy mecz zaległej trzynastej kolejki pomiędzy Orkanem Buczek a Borutą Zgierz, który odbył się dwudziestego piątego października. Pierwszy gol wpadł w siódmej minucie. Doskonale zachował się Mateusz Kaflowski i gospodarze objęli prowadzenie. A to dwudziesta pierwsza minuta. Dośrodkowanie w pole karne i Adrian Malicki w swoim stylu pokonał Dominika Wężyka. W dwudziestej siódmej minucie zobaczyliśmy przepięknego gola. Uderzał Karol Chmielewski. Minutę później do wyrównania doprowadził Joachim Pabiańczyk. Za trzy minuty sędzia Igor Gierasimiuk podyktował karnego. Krystian Stolarczyk wykorzystał dogodną okazję na objęcie prowadzenia. Ten mecz rozstrzygnął się w pierwszej połowie. Orkan pokonał Borutę trzy do dwóch. Czy wiesz, że Łódzki Związek Piłki Nożnej znajdziesz w mediach społecznościowych? Wystarczy polubić profil facebookowy i będziesz na bieżąco ze światem łódzkiej piłki nożnej. Łączy nas E Z P N. A teraz wracamy do podsumowania czternastej kolejki. Jesteśmy w Strykowie. Zjednoczeni podejmowali K S Kutno. W dwudziestej czwartej minucie goście świętowali pierwszą bramkę. Dobre dośrodkowanie wykorzystał Marcin Kacela. Do przerwy K S prowadził jeden do zera. Druga połowa dla Zjednoczonych rozpoczęła się doskonale. W czterdziestej ósmej minucie sędzia Adam Faliszewski podyktował karnego. Adam Patora pokonał Michała Sokołowicza.
W pięćdziesiątej drugiej minucie Strykowianie wyszli na prowadzenie po bramce Wojciecha Skawińskiego. Cztery minuty później piłka po strzale Dominika Głowińskiego sprawiła problem Bartoszowi Pawlakowi i wpadła do bramki. A to najważniejsza akcja gospodarzy. Dośrodkowanie w pole karne i Patryk Miarka został bohaterem meczu, zdobywając zwycięskiego gola. Warto zaznaczyć, że Zjednoczeni od trzeciej minuty grali w osłabieniu po czerwonej kartce dla Jakuba Miziołka. Natomiast w osiemdziesiątej trzeciej minucie drugą żółtą kartkę otrzymał Kamil Jakubowski. Strykowianie wygrali z Kutnem trzy do dwóch. A teraz pokażemy Ceramikę Opoczno z R K S-em Radomsko. Do przerwy nie zobaczyliśmy bramek, ale za to druga połowa dla kibiców była atrakcyjna. W czterdziestej dziewiątej minucie R K S odzyskał piłkę i stworzył zagrożenie pod bramką Filipa Błażejewskiego. Ostatecznie to Juliusz Molis jako pierwszy w tym meczu zdobył gola. W pięćdziesiątej szóstej minucie gospodarze wyrównali. Piłkę z najbliższej odległości skierował do bramki Cezary Dominiak. A to sześćdziesiąta trzecia minuta. Dośrodkowanie w pole karne i Paweł Kowalczyk na dwa do jednego dla Ceramiki. W osiemdziesiątej minucie piłkę na połowie boiska odebrał Cezary Dominiak i bez większych problemów poradził sobie z Danielem Niźnikiem. Od osiemdziesiątej szóstej minuty gospodarze grali w przewadze po czerwonej kartce dla Kamila Cnotalskiego. A to szósta minuta doliczonego czasu gry i Piotr Trepka ustalił wynik meczu. Ceramika wygrała z R K S-em cztery do jednego. Jesteśmy w Łodzi na meczu L K S-u z Włókniarzem Zelów. Już w szóstej minucie szybka akcja przeprowadzona przez Łodzian zakończyła się ładnym golem. Mateusz Książek na jeden do zera. Taki wynik utrzymał się do przerwy. W sześćdziesiątej trzeciej minucie błąd bramkarza Włókniarza Piotra Fijałkowskiego wykorzystał Jan Jakubczak i łodzianie zaczęli się rozkręcać. Trzy minuty później było trzy do zera po strzale Łukasza Dynela. W siedemdziesiątej piątej minucie podwyższył Dawid Barsegian. Ostatnie minuty należały do Alana Siwka. Najpierw w osiemdziesiątej siódmej minucie trafił do bramki, a następnie w dziewięćdziesiątej cieszył się ze swojego drugiego gola w tym meczu, który nie został zarejestrowany. L K S pewnie pokonał Włókniarz Zelów sześć do zera. Z Łodzi do Działoszyna jest sto kilometrów, a my już jesteśmy na miejscu, by pokazać Wam mecz Warty z A K S-em S M S. Mamy dziewiątą minutę i Patryk Pietrasiak zdobywa swojego czternastego gola w lidze. W dwudziestej czwartej minucie sędzia Wojciech Pietrzak podyktował karnego dla Warty.
Krystian Nagieł miał dużo szczęścia, bo Maciej Humerski mógł ten strzał obronić. W trzydziestej siódmej minucie A K S ponownie prowadził i ponownie Patryk Pietrasiak. A to siedemdziesiąta dziewiąta minuta i zespół trenera Michała Bańskiego świętował trzeciego gola. Tym razem Michał Wrzesiński. Ostatni wpadł dwie minuty później, asystował Michał Wrzesiński, a Patryk Pietrasiak miał hat-tricka. Warta Działoszyn przegrała z A K S-em S M S Łódź jeden do czterech. Start Brzeziny gościł Polonię Piotrków Trybunalski. Skład sędziowski w składzie Tomasz Majkowski, Aleksandra Wicher i Jan Lubański miał sporo pracy. To trzynasta minuta. Błąd obrońcy wykorzystał Mateusz Jakubiak. W dwudziestej szóstej minucie dośrodkowanie z rzutu rożnego zakończyło się bramką Adama Raszewskiego i Polonia prowadziła dwa do zera. Pięć minut później Eryk Ignatowski ucieszył kibiców Startu. Ale tylko na chwilę, bo ta ładnie przeprowadzona akcja z trzydziestej siódmej minuty zakończyła się bramką Dawida Przybysza. W pięćdziesiątej ósmej minucie sędzia Tomasz Majkowski dopatrzył się faulu w polu karnym i drugą żółtą kartkę pokazał Erykowi Ignatowskiemu. Mateusz Jakubiak ustalił wynik meczu na cztery do jednego dla Polonii. W siedemdziesiątej minucie Piotr Tazbir otrzymał drugą żółtą kartkę i musiał opuścić boisko. Wynik został utrzymany do końca meczu. A teraz przenosimy się do Zgierza. Przedostatni w tabeli Boruta podejmował lidera, Sokół Aleksandrów. W siedemdziesiątej drugiej minucie na boisku pojawił się Piotr Białousko i jego pierwsza styczność z piłką zakończyła się golem.
Patrz, patrz, patrz teraz, co się dzieje.
Jak się później okazało, zwycięskim golem.
Biały wszedł, dotknął pierwszy raz piłki.
W osiemdziesiątej dziewiątej minucie Igor Kania otrzymał drugą żółtą kartkę i musiał opuścić boisko. Boruta po dziewięciu meczach bez punktów pokonał lidera. Nowy szkoleniowiec Zgierzan, Łukasz Wijata, może być zadowolony. Szczerbiec Wolbórz zmierzył się ze Skalnikiem Sulejów. W tym meczu wpadł tylko jeden gol w siedemnastej minucie, strzelony przez Aleksandra Cieślika. Piłkarz w czterdziestej piątej minucie musiał opuścić boisko za dwie żółte kartki. Drużynie Skalnika sędzia Dorian Skwara pokazał dwie czerwone kartki. W czterdziestej czwartej minucie dla Tomasza Majsaka i w dziewięćdziesiątej drugą żółtą zobaczył Dariusz Dudkiewicz. Szczerbiec wygrał jeden do zera.
Pogoda jeszcze angielska niesprzyjająca nie tyle grze w piłkę, co na pewno
Zaglądamy ponownie do Łodzi na mecz Widzewa z Orkanem Buczek. Mamy osiemnastą minutę i groźna akcja prawą stroną zakończyła się golem Mateusza Kaflowskiego.
Orkana już wpada w pole karne Potakowski i jest jeden do zera dla Orkana Buczek.
Orkan do przerwy prowadził jeden do zera. W sześćdziesiątej minucie Daniel Mąka sprytnie rozegrał rzut wolny. Sędzia Adrian Grałek odgwizdał karnego.
Żółta kartka.
Daniel Mąka pokonał Krystiana Wojtczyka.
jeden do jednego. Widzew wraca do tego meczu. Widzew wraca do gry.
A to siedemdziesiąta ósma minuta. Piłka po rzucie rożnym trafiła do Daniela Tanżyny, który pięknym technicznym strzałem zapewnił prowadzenie.
Trafienie Daniela Tanżyny wyprowadza czerwono-biało-czerwonych na prowadzenie.
Łodzianie wygrali z Orkanem Buczek dwa do jednego. Na koniec Omega Kleszczów i Zryw Wygoda. W tym spotkaniu wpadł tylko jeden gol zdobyty przez drużynę trenera Jacka Berensteina w dwudziestej trzeciej minucie. A strzelcem był Jeremiasz Góralczyk. Od siedemdziesiątej drugiej minuty Omega grała w osłabieniu po drugiej żółtej kartce dla Kacpra Załęskiego. Minutę później czerwoną otrzymał trener gospodarzy. Ostatecznie Omega wygrała jeden do zera. Tabela Betcris Łódzkiej czwartej Ligi po rozegraniu czternastej kolejki. Klasyfikacja strzelców. Zaproszenie na najbliższy weekend. W Aleksandrowie szykuje się hit kolejki. Sokół zagra z Widzewem dwa Łódź. Popatrzmy na inne pary. W ubiegłym sezonie królem strzelców ligi został Marcin Kacela, który zdobył trzydzieści bramek. Patryk Pietrasiak z A K S S M S Łódź po czternastu meczach ma ich szesnaście. Będziemy się uważnie przyglądać tej klasyfikacji. A teraz przyjrzyjcie się nominacjom na gola ostatniej serii spotkań. Ja dziękuję za dziś. Do zobaczenia. Nominacje: Cezary Dominiak, Ceramika Opoczno, Mateusz Książek, L K S trzy Łódź, Piotr Białousko, Boruta Zgierz, Daniel Tanżyna, Widzew dwa Łódź. Głosujemy do niedzieli do godziny dwudziestej na stronie facebookowej Loży Sportowej.
Czerwono-biało-czerwonych na prowadzenie.
Czy wiesz, że mecze kolejki w całości obejrzysz na YouTubie Łódzkiego Związku Piłki Nożnej, a gola kolejki wybierz na stronie facebookowej Loży Sportowej. Subskrybuj i lajkuj.